Ania na tę chwilę ma dziesięć miesięcy, a tak naprawdę no jest dzieckiem uwięzionym we własnym ciele.
To jest, to jest coś takiego, że człowiek jest w stanie zrobić wszystko. Gdy dowiaduje się, że zostaje rodzicem, człowiek jest przeszczęśliwy. Gdy dziecko jest chore, to kocha chyba je jeszcze bardziej.
R Z G Interwencje. W każdą środę o siedemnastej dziesięć na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M, na żywo i online w Radiu Zielona Góra. Zaprasza Piotr Kuśnierz.
Przed mikrofonem Piotr Kuśnierz, za kamerą Krzysztof Filmanowicz. Czas rozpocząć program R Z G Interwencje. Dziś jesteśmy w domu najdzielniejszej Ani w Zielonej Górze. Ani, która walczy z bardzo ciężką, trudną chorobą S M A, rdzeniowym zanikiem mięśni. Liczy się, proszę Państwa, każdy dzień. Ania potrzebuje najdroższego leku na świecie, terapii genowej, która kosztuje dziewięć i pół miliona złotych. Brakuje jeszcze dwóch milionów siedmiuset tysięcy złotych do tego, aby Ania mogła rozpocząć tę terapię genową lekiem zolgensma. Dziś jesteśmy w domu Ani z najbliższą rodziną, żeby porozmawiać o tym, jak wygląda Państwa codzienna walka o życie, o zdrowie Ani. Przedstawmy może gości, bo z nami cała najbliższa rodzina. Jest pan Michał Tata, jest również mama, pani Anna.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Jest z nami oczywiście Ania, która tutaj, proszę zauważyć, siedzi bacznie, przygląda się, co się tutaj <laughs> dzieje, kto przybył. Jest z nami również pani Maria, babcia, babcia Ani.
Witam serdecznie.
Jeśli dobrze pamiętam, Ola, tak?
Tak.
Super, Ola. No dobrze, rozpocznijmy może od mamy. Pani Joanno, jak obecnie czuje się Ania? Jak wygląda jej rehabilitacja? No i jak wygląda ta Państwa trudna codzienność?
Tak jak pan wskazał, tak, codzienność jest bardzo trudna. No, dzień Ani różni się zdecydowanie od dnia zwykłego niemowlaka. Właściwie nie ma za bardzo czasu na zabawę i beztroskie spacery. Jest to no, codzienna żmudna rehabilitacja. Zaczynamy po pobudce od ćwiczeń oddechowych maszyną, koflatorem, który pomaga, ćwiczy za Anię płuca, ssak, odsysanie wydzieliny, posiłek, lekkie rozciąganie wykonywane przeze mnie lub przez męża. I, no i potem wyjazd na rehabilitację, profesjonalną rehabilitację, codzienną rehabilitację. Ania jest codziennie wożona na rehabilitację do różnych ośrodków tutaj w Zielonej Górze. Po powrocie jest <laughs> drzemka, potem znowu ćwiczenia oddechowe, posiłek.
Czas na zabawę, ale to też taka zabawa pożyteczna, w sensie mająca na celu też wymuszenie pewnych ruchów u Ani, tak jak podwieszanie nóżek. Kolejne ćwiczenia oddechowe, posiłek, usypianie, podłączanie do respiratora. Tak naprawdę ostatnio pojawiły się problemy z oddechem Ani w nocy i z zwiększonym tętnem. Będziemy diagnozowani, w przyszłym tygodniu idziemy do kardiologa. Będziemy sprawdzać, co się dzieje tak naprawdę, dlaczego, dlaczego te tętno jest tak wysokie w nocy. Ania też jest pod opieką wsparcia oddechowego, czyli raz w tygodniu przychodzi do niej anestezjolog, sprawdzać jej właśnie saturację tętno. <laughs> Chyba nie chcę.
Chyba nie. To masz się pobaw. No.
I również przychodzi raz w tygodniu pani pielęgniarka, żeby sprawdzić, jak Ania się, jak Ania się ma, jak funkcjonuje, jak je, czy są jakieś problemy.
Oj, oj, oj.
Także tak to pokrótce wygląda.
Ja chciałem zapytać jeszcze, bo mówiliśmy o rehabilitacji, ona jest bardzo ważna, jest pani fizjoterapeutka, z którą miałem przyjemność wcześniej rozmawiać, ale są też wlewy, one są dość bolesne, tak? Proszę powiedzieć, jak często musi Ania, powinna przyjmować takie wlewy, z tego co pamiętam, lekiem spinraza. Jak one wyglądają w praktyce, panie Michale?
W praktyce to chyba najbardziej powinna żona odpowiedzieć, bo żona jest, no jeden rodzic może być w chwili obecnej z dzieckiem w szpitalu. Ja nie mogę wejść nawet do, do szpitala, zatrzymuję się przed drzwiami, jakiej, że tak powiem, po, po,
Czasami podglądasz przez okno.
po, no czasami podglądam przez okno. E, tak naprawdę żona e, jest cały czas z córką. No ja widzę tylko później zdjęcia dzieci, e, Ani albo jakiś krótki filmik. No, no jest to bardzo bolesne widać dla córki. E, na pewno nie, nieprzyjemne, tylko po prostu ona tego nam naprawdę teraz nie potrafi powiedzieć. A ten lek podaje się teraz Ani raz na cztery miesiące cyklicznie do końca jej życia. No nie ma wyjścia, bo jest to lek, który w sposób sztuczny pobudza organizm do produkowania białka zastępczego. Nie tak tego naprawdę potrzebnego Ani, tylko tego zastępczego, które hamuje no na razie postęp choroby. No ale to nie jest to, co powinna dostawać tak naprawdę. Chodzi o to, żeby Ania, organizm Ani sam zaczął produkować to potrzebne białko do pracy. No ale mówię, jak, jak powiedziałem, to najlepiej jak będzie, jak żona opowie, jak to wygląda, no bo żona jest z dzieckiem tak naprawdę najwięcej. Ja muszę też pracować. Eee, i, i to może Asia coś powie na temat tego, jak to wygląda taki pobyt w szpitalu.
No nie są to przyjemne pobyty. Tak jak Michał wspomniał, lek jest podawany co cztery miesiące. Polega na tym, że do kanału rdzeniowego jest wkłucie, które jest tak naprawdę problematyczne dla takiego malca, znaczy dla każdego, a dla takiego dziecka szczególnie.
No to polega na tym, że no niestety ona jest zbyt mała i zbyt wiotka, żeby stosować u niej za każdym razem znieczulenie ogólne, czyli uśpienie, bo to jest dosyć niebezpieczne, dziecko musi być intubowane. Raz taka sytuacja miała miejsce, gdy już lekarze nie wiedzieli, co zrobić, bo jedenaście razy próbowali się wkuć.
jedenaście wkuć.
E, Wiedziałam, że coś jest nie tak, bo ja to wszystko słyszę, tam dwa, trzy gabinety dalej słychać w gabinecie zabiegowym jej krzyki, płacz. Niestety nie mogę tam być, rodzice nie mogą przebywać w tym czasie. Ja tylko tak naprawdę słyszę, co się dzieje i nie mogę nic zrobić oprócz czekania. No to był, to był wtedy taki czas, kiedy właśnie Ani bardzo trudno było się wbić. Znaczy ogólnie lekarz stwierdziła, że u niej bardzo trudno się wbić do kręgosłupa, bo ma taką budowę. No i niestety te problemy z wkuciem się będą nasilały, dlatego że te dzieci wcześniej czy później zawsze mają skoliozę. Jeżeli jest krzywy kręgosłup, jest problem po prostu z dostępem do kanału rdzeniowego i nie ma możliwości wkucia. No, pomijając właśnie to, samo przeżycie, pobyt w szpitalu dla Ani jest ciężki. Ona już po prostu wie, wie, co się dzieje. Jak widzi panią w kitlu, która przychodzi, żeby pobrać jej krew, to też jest również <laughs> problematyczne, żeby znaleźć u niej żyłkę i się wkuć. To już jest natychmiast płacz, zdenerwowanie. Akurat często przy tym poborze krwi mogę być, ale no niestety moja pomoc, no nie mogę wiele zrobić, tak? Tylko po prostu na to patrzeć. Więc pierwsze co, to zawsze jej zakładają welflon, potem czekamy na wyniki. Jeżeli jest wszystko dobrze, nie ma żadnej infekcji, można przystąpić do podania leku. No jest podanie leku. Potem Ania bezwzględnie musi po podaniu leku leżeć cztery godziny, nie może się ruszać, tak jak po każdej punkcji. Jeśli jest wszystko dobrze, no to wychodzimy.
Główkę nie leci.
Ona patrzy na dół.
Chyba terapia jeden minut.
To wychodzimy, to wychodzimy ze szpitala. Jeśli jest coś nie tak, to zostajemy. Wtedy po tym znieczuleniu, kiedy nie można było się jej wkuć i tam za jedenastym razem dopiero na sali operacyjnej się wkuje anestezjolog, to wtedy musieliśmy zostać na noc. Musieliśmy zostać dłużej, żeby ją obserwować, żeby sprawdzić, czy, czy wszystko będzie dobrze.
Ania gaworzy, Ania jest dzieckiem, które jak widzę jest bardzo aktywne. Mam pytanie do, do babci, do pani Marii. Pani Mario, jaka była pani pierwsza reakcja, kiedy dowiedziała się pani o tym, że Ania jest chora na S M A? Jak pani się wtedy czuła?
To znaczy tak, ja po prostu sobie nie zdawałam sprawy z tego, co to jest za choroba przede wszystkim, bo no nie byłam, że tak powiem, świadoma tego, nie? No dopiero jak córka mi opowiedziała, no to po prostu szok, szok, że, że to jest taka choroba, że no nieuleczalna po prostu. No i No i staraliśmy się, co możemy, staramy się, żeby pomóc córce, żeby wspierać ją i, i codziennie prawie jestem i pomagam. I wspieram córkę, żeby, no, żeby jakoś to wszystko wyglądało.
Wyglądało. Żeby jakoś funkcjonować, tak, tak.
To jest trudne, żeby zajmować się dzieckiem, które potrzebuje tyle atencji, tyle czasu. Małe dzieci ogólnie potrzebują, potrzebują czasu. Pani Joanno, jak wyglądają takie noce? Takie noce, kiedy musi Pani wstawać, Pan Michał również się angażuje, cała rodzina, jak rozmawialiśmy. My już kiedyś rozmawialiśmy o tym. Nie pamięta Pani ostatniej nocy, żeby mogła Pani dłużej spać chyba niż dwie godziny. Jak to teraz wygląda?
No nie, to się zdarza bardzo rzadko. Nie, nie pamiętam. Nie, nie, na szczęście tego nie ewidencjonuję, nie zapisuję. Zresztą to by nie miało sensu. No Ania jest jeszcze małym bobasem, a więc budzi się też na jedzenie, więc pomijając ten fakt, tak naprawdę nie śpię spokojnie. Właściwie mam wrażenie, że bardziej czuwam. No po prostu boję się, tak? Od chwili diagnozy boję się, że coś może się stać, że coś może być nie tak, że coś prześpię, jakiś, e, jakiś kryzys u niej oddechowy. E, no i muszę to <laughs> zrobić. Muszę po prostu otworzyć oczy, muszę, muszę spojrzeć na pulsoksymetr, czy wszystko jest w porządku. I wtedy mogę przymknąć oczy na chwilę. <laughs>
Cała rodzina angażuje się w to, żeby pomóc Ani. Ja wierzę w to, że w czerwcu uda się rozpocząć terapię genową. Jesteśmy coraz bliżej. Może porozmawiam z Olą, jeśli to nie jest kłopot. Siostra, kochająca. Ania, twoja młodsza siostra. Powiedz proszę, Olu, jak się bawisz ze swoją siostrą? Jak spędzasz z nią czas?
Lubię ją bardzo, Ania jest kochana.
Tak?
Bardzo.
Powiesz, jakiej zabierasz zabaweczki.
Te... A.
No na tym polega zabawa, nie? Żeby...
A to polega zabawa.
A cieszysz się, że, że masz siostrę? Powiedz, jaka była w ogóle twoja reakcja, gdy dowiedziałaś się, że Ania przyszła na świat?
Cieszyłam się, lubię małe dzieci. Są kochane.
Mamy tutaj, proszę Państwa, rodzinę, która się wspiera, która walczy na co dzień o życie Ani. Ja zapytam o tę pomoc. Mówimy o pomocy na razie na, na przestrzeni najbliższych osób, ale są osoby, które również starają się wspierać w różny sposób. Ostatnio polscy artyści znani nagrali film, teledysk, spot pod tytułem Lokomotywa przy współpracy Caritasu i Radia Zachód. Co Państwo myślą o tego typu inicjatywach? Czy one dają Państwu więcej energii do tego, żeby przeżyć kolejny dzień, żeby zajmować się Anią, żeby wierzyć?
Oczywiście, że tak. No po pierwsze, To jest jedyny, jedyny plus tej całej sytuacji choroby Ani. To, że poznajemy takich wspaniałych ludzi, którzy po prostu biorą się, nie wiem tak naprawdę skąd, oni się sami pojawiają. I przychodzą i chcą pomóc, bezinteresownie chcą pomóc. To jest po prostu piękne w tym wszystkim, bardzo wzruszające i nigdy o tym nie zapomnimy. Tak, ta inicjatywa z lokomotywą bardzo nam się spodobała. Ten pomysł był bardzo ciekawy i bardzo wzruszający. To, że znalazło się tylu wspaniałych ludzi, którzy znaleźli, dotarli do artystów, którzy się przejęli losem Ani i którzy nagrali tą lokomotywę. Tak, daje nam energię, daje nam siłę i wiarę, że, że kiedyś to się wszystko poukłada i będziemy funkcjonować normalnie.
Normalnie, normalnie.
Na tyle, ile oczywiście będzie to możliwe, bo Ania, ta choroba jest nieuleczalna, ale zrobimy wszystko, żeby, żeby Ania dostała ten lek i żeby tak, żeby Ola mogła bawić się swoją siostrą, żeby mogły się zaczepiać.
Tak, bo bardzo.
I odbierać zabawki sobie nawzajem.
Tak, tak. Może się nawet bić po głowie.
Czyli jak siostry, jak, jak rodzeństwo.
Tak robię.
O, <laughs> proszę. Ola, Ania, obie córki, które Państwo kochają nad życie. Chciałem zapytać teraz konkretnie o Anię, która do nas wróciła <laughs> właśnie w tym momencie z panem Michałem z małej wycieczki. Może to będzie trudne pytanie, ale myślę, że każdy rodzic też sobie w pewnym momencie zadaje to pytanie, stara się na nie odpowiedzieć. Jak pani słowami, pani Anno, jest w stanie opisać miłość do swojej najmłodszej córki Ani?
No, to bardzo trudne pytanie.
No tak.
Chyba Ania odpowiedziała.
Chyba tak, nie, no to jest, to jest coś takiego, że człowiek jest w stanie zrobić wszystko. Gdy dowiaduje się, że, że zostaje rodzicem, człowiek jest przeszczęśliwy. Gdy dziecko jest chore, to kocha chyba je jeszcze bardziej. Bo szczerze mówiąc, gdy nie było leku na to, na tą chorobę, często lekarze powtarzali, proszę kochać te swoje dziecko bardzo mocno, ponieważ za rok, za dwa może go nie być. I staramy się tak bardzo, bardzo kochać Anię.
Ja rozumiem, że taki program to też duży wysiłek dla Ani, dlatego będziemy kończyć. Ostatnie pytanie do pana Michała. Panie Michale, ma pan teraz okazję, czy mógłby pan zaapelować do słuchaczy Radia Zielona Góra, do naszych widzów, żeby po prostu pomogli Ani? Jak mogą to zrobić?
Bardzo wszystkich Państwa proszę o wsparcie dla Ani. Ania bardzo tego wsparcia potrzebuje. Ja wierzę w to, że jest wiele dobrych ludzi, którzy chcą pomóc Ani i mogą to zrobić. I do tego tak naprawdę nie trzeba dużo. Anię można wesprzeć poprzez wpłaty na konto Fundacji Siepomaga, poprzez stronę internetową, bo tak najprościej w w w kropka siepomaga kropka p l łamane na Ania, bądź też na stronie Caritasu. To naprawdę nie trzeba dużo, a my bardzo prosimy o tą pomoc. Ania tej pomocy bardzo potrzebuje. Ania na tę chwilę ma dziesięć miesięcy, a tak naprawdę no jest dzieckiem uwięzionym we własnym ciele.
Każda sekunda się liczy, każda minuta. Przypominam, strona siepomaga kropka p l ukośnik Ania. Tam Państwo mogą przekazać dobrowolny datek dla najdzielniejszej Ani w Zielonej Górze. Jeśli chcą Państwo więcej dowiedzieć się o Ani, o jej codziennym życiu, zachęcam od-, odwiedzać profil facebookowy Dzielna Ania walczy z S M A. Przypominam, że czas odgrywa tutaj bardzo ważną rolę, ponieważ na razie najdroższy lek świata, zolgensma, nie jest refundowany, kosztuje dziewięć i pół miliona złotych. Dlatego zachęcam Państwa do tego, aby zainteresowali się po prostu państwem, państwa, żeby Państwo się zainteresowali losem tej małej dziewczynki. Jak Państwo widzą, emocje również mi się udzielają. Czas kończyć. Ania też potrzebuje spokoju. Za dziś, za wspólnie spędzony czas. Dziękuję Piotr Kuśnierz i Krzysztof Filmanowicz. Do usłyszenia.
Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna.
I pot z niej spływa. Tłusta oliwa.
Stoi i sapie. Dyszy i dmucha, żar z rozgrzanego jej brzucha bucha.
Buch, jak gorąco. Uch, jak gorąco.
Puf, jak gorąco. Uff, jak gorąco.
Już ledwo sapie, już ledwo zipie.
A jeszcze palacz węgiel w nią sypie.
Wagony do niej podoczepiali, wielkie i ciężkie, z żelaza, stali.
I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednym krowy, a w drugim konie.
A w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy.
A w czwartym wagon pełen bananów, a w piątym?
stoi sześć fortepianów.
W szóstym armata, o jaka wielka, pod każdym kołem żelazna belka.
W siódmym dębowe stoły i szafy, w ósmym słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy.
A tych wagonów jest ze czterdzieści. Sam nie wiem, co się w nich jeszcze mieści.
Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospale.
Szarpnęła wagony i ciągnie z mozołem.
I kręci się, kręci się koło za kołem.
I biegu przyspiesza i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka, łomoce i pędzi.
A dokąd, a dokąd, a dokąd na wprost? Po torze, po torze, po torze przez most.
Przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas.
A skądże to, jakże to, czemu tak gna? A co to, to, co to, to, kto to tak pcha? Że pędzi, że wali, że bucha, buch, buch.
To para gorąca wprawiła to w ruch. To para, co z kotła rurami do tłoków, a tłoki kotłami ruszają z dwóch boków.
I gnają, i pchają, i pociąg się toczy, bo para te tłoki wciąż tłoczy i tłoczy.
I koła turkocą, i puka, i stuka, to tak, to, to.
Tak, to, to, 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 tak.
Czas małej Ani ucieka niczym pędząca lokomotywa.
Zostały nam niecałe dwa miesiące, by podać lek, który uratuje jej życie.
Zdołaliśmy zebrać już sześć milionów, pozostało niecałe trzy.
Pomożesz Ani przeżyć?
Twoja mała decyzja ma wielkie znaczenie.
Wpłać, żeby zatrzymać śmiertelną lokomotywę.